Resursa przypomina Radomski Dziennik Napaści Niemiec na Polskę. 80 lat temu, w czwartek 7 września 1939 roku, nad opustoszały Radom już o drugiej w nocy nadlatuje 17 niemieckich junkersów, rozpoczynając zajadłe bombardowanie. Nieprzyjacielskie naloty trwają przez cały dzień, wywołując popłoch wśród pozostałej w mieście ludności. Pojawiają się pierwsze skutki opuszczenia Radomia poprzedniego dnia przez wszelkie służby porządkowe. Wyraźnie wzrasta przestępczość i chaos w mieście. Sytuacji takiej stara się zaradzić powstały tego dnia Komitet Samopomocy Społecznej utworzony przez pozostałych w Radomiu przedstawicieli inteligencji polskiej i żydowskiej. Niezwłocznie powołują oni w mieście uzbrojoną w karabiny Straż Bezpieczeństwa. Pomocy mieszkańcom Radomia udzielają także siostry z PCK, harcerki oraz pozostali w mieście kapłani. Przez Radom przelewa się tłum uchodźców uciekających za Wisłę. Spanikowani i przygnębieni radomianie nie mają świadomości, że dowództwo armii Prusy podejmuje decyzję o obronie miasta przed nadchodzącymi Niemcami. W godzinach wieczornych przybywa do miasta generał dywizji Stefan Dąb-Biernacki. Okazuje się jednak, że mające przejść przez miasto wycofujące się na wschód oddziały Wileńskiej Brygady Kawalerii i 19. Dywizji Pancernej omijają Radom. Przed północą na rozkaz kapitana Zygmunta Chamskiego, kierującego urzędem pocztowo-telegraficznym, zniszczona zostaje stała radiostacja i urządzenia centrali telefonicznej. Dzień ten tak wspomina ksiądz Ferdynand Machaj.
Ze spokojem wisielca idę przed 6 rano do kościoła. Kościelny klęczy przy szafie z ornatami, szlocha i płacze bardzo rzewnie i boleśnie. Pytam, co się stało? Dlaczego pan płacze? Polscy żołnierze, bombami poszarpani, bez opatrunku na drodze leżą i umierają, odpowiada. W grobowym nastroju siadam w konfesjonale, bo penitentów przybywa codziennie. Idę udzielić Komunii Świętej. Setki osób w wielkim skupieniu klęczą przed balustradą. A co to? Bez sygnałów syren, nie ma ich kto udzielić, bo strażnicy też zbiegli za Wisłę, zawarczał nad kościołem samolot nieprzyjacielski i jego ciężki, złowrogi świst, a za chwilę wybuch bomby. Wielki ołtarz chwieje się. Druga, trzecia, czwarta bomba. Mało brakowało, że puszki z Najświętszym Sakramentem z rąk nie wypuszczam. Co teraz nastąpiło, to już tylko przed pieklem można nazwać. Kobiety zaczynają krzyczeć, wykrzywiać się i rzucać histerycznie po posadzce kościelnej. Nieustanne chwianie się ścian kościelnych, ołtarzy, sypanie się szkiełek z okien witrażowych, odgłos huku, świst bomb i wybuchów. Napełniają duży kościół grozą sądu ostatecznego. Ksiądz Franciszek Sorbian intonuje modlitwę pod Twoją obronę. Krzyczymy wszyscy w niebogłosy. Po raz drugi, 10., 20.